Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy na Mistrzostwach Polski w kulturystyce i fitness w Kielcach. Jest z nami Krzysztof Studziński. Witam Cię, Krzysztofie.
Ja również witam wszystkich serdecznie.
Jest z nami mistrz. Mistrz w kategorii stu osiemdziesięciu centymetrów w kulturystyce klasycznej. Również zdobyłeś medal złoty, wygrałeś kategorię Open. No jest to niesamowity sukces. Serdecznie gratulujemy z naszej strony. No naprawdę twoja sylwetka była nienaganna.
No dziękuję bardzo. No co, no coś ma powiedzieć o sylwetce, tak? Pewnie, jak skoro pani...
No o swojej sylwetce, tak?
Dobrze, to...
Bo jednak, bo jednak konkurencja była dosyć silna.
To tak, to jest... No tak, dosyć silna była konkurencja. W mojej kategorii do metra osiemdziesięciu startowało dziewiętnastu zawodników. No i naprawdę każdy reprezentował tam wysoki poziom. Później została nas szóstka do dzisiaj. Bardzo dobrze przygotowani. No i, no i się, powiedzmy, no udało. Nie wiem, jak to powiedzieć, no to jest raczej ten cały mój wysiłek, mój, a przede wszystkim Grześka Gałęzowskiego, Grzegorza, który mnie prowadził, no, no, no dał, po, po prostu zaplusował w tym wszystkim, nie?
To było, to było twoje podsumowanie waszej pracy, twojej i trenera.
Także tak.
Jak się czułeś, jak zapowiadali trzecie, drugie miejsce, no i jesteś mistrzem. No, jaka, jaka była twoja pierwsza reakcja? Kurczę, nie wierzę, a jednak udało się?
No, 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 no nigdy się do końca nie jest pewnym, jak sędziowie oceniają, wiadomo, jak, co oceniają, jakie szczegóły, która sylwetka im się bardziej podoba. No ale tak jak po prostu jak te numerki ubywały, no to kurczę, mówię, no w szoku jestem, no co jest, nie? Mówię, tutaj to doszło brązowym, tutaj srebrnym i ja, no kurczę, no złoto, nie? No i no jest, no super, no co, co, co mogę dużo powiedzieć, no. No jednak ten cały wysiłek, no nie poszedł na marne, no i, i no i jest złoto.
Krzysztof, to twoje pierwsze Mistrzostwa Polski.
Tak, moje pierwsze mistrzostwa Polski. W tym roku wystartowałem tylko na debiutach, lecz tam miałem problem z wagą, musiałem wystartować w kategorii do osiemdziesięciu pięciu kilogramów, no ale przez to, że no, no moja sylwetka nie nadaje się do tej kategorii, jestem, no, mam zbyt szczupłe nogi, parę elementów, które odstają, bardziej ta sylwetka e, pasuje do tego kla- klasyka, także, także no, no, dostawiliśmy nacisk na, na tą kulturystykę z Grześkiem, na tą kulturystykę klasyczną, no, no i, no i poszło.
Powiedz, jak było w, przed debiutami, jak w ogóle wyglądały te, te przygotowania twoje? Czy miałeś jakieś problemy z treningami, z trzymaniem diety? Może coś tam się podjadło? Czy jednak ten reżim um, był i nie miałeś z tym problemów?
No to jest, ale chodzi o same debiuty, tak?
Tak.
Przed debiutami.
Mhm.
No to troszeczkę inne prowadzenie było, też inne odżywianie, no wiadomo, nie, że to wtedy mnie, wtedy prowadził mnie Paweł Gojazowski. No wiadomo, no też i ja czasowo, i on czasowo, i e, wiadomo, dom, rodzina, jakieś tam zajęcia, również u niego. No to, to, to nie było takiej możliwości, no i, no i, i jednak to musie, musiałem skorzystać z rady Grzegorza do już mistrzostw Polski, żeby się przygotować z racji tego doświadczenia, no i jego profesjonalizmu, no bo to trzeba przyznać, że on jest profesjonalistą w tym, co robi.
Mhm. Powiedz, jak to jest przetrzymać formę do Mistrzostw Polski? No bo nie sądzę, żeby było łatwo.
No, no z, po, po, z kontaktem, w sumie tak z, z, z Grzegorzem się skontaktowałem właśnie odnośnie, odnośnie co, co dalej, co robimy. No i no co, no dwa dni miałem takie, żeby powiedzmy sobie tam jeszcze troszeczkę sobie coś podjeść. No i już do Mistrzostw Polski, no ostre przygotowania. No i dieta, i trening, i, i no, no mogę, no masakra, nie? Masakra, to tylko tak można.
Mhm.
Ktoś, kto się przygotowuje do takich zawodów, to, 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 to wie, zrozumie, nie? A ktoś, kto nigdy tego nie robił, to, to może wydawać się mu, że to jest, co to jest, proste, nie?
Tak, dokładnie.
A to jest z każdej strony. Naprawdę, ja, ja to jeszcze tam, powiedzmy, no co ja miałem? Ja tylko robiłem to, co, co powiedzmy miałem powiedziane, a wszystko Grze, Grzesiek Gęsowski. No, no Grzegorz naprawdę, kurczę, kupę pracy ze mną zrobił. Moje stare jakieś, powiedzmy, nawyki próbował wyplenić, bo to jest, to jest jednak, ja jestem zawodnikiem, no, no już mam parę lat i, i mam jakieś te złe nawyki, nie? No i, no i on to wszystko musiał czyścić od nowa, wbijać mi tej głowy, że tak, że nie tak. Dieta, tak, wszystko dosłownie co do minuty, także no, no dzięki niemu jest sukces.
Pomoc trenera jest nieodzowna, wsparcie na pewno ci dużo dało. Powiedz, czym się zajmujesz w życiu codziennym?
A jestem policjantem, pracuję w oddziale prewencji we Wrocławiu. Także no, też również chciałem pozdrowić dowództwo. I no oczywiście, myślę, myślę, że tak.
Na pewno będą się cieszyć z twojego wyniku. Jak w ogóle zareagowali na, na to, że będziesz startował w debiutach, później w mistrzostwach? Mówili, oj, daj sobie spokój, nie dasz rady, albo nie wiem, może cię wspierali też w jakiś sposób.
Nie, nie, nic, nie było żadnych problemów, po prostu jeśli chodzi, no bo wiadomo, na, w naszej pracy największym problemem jest powiedzmy to odżywianie, tak? Co trzy godziny te posiłki. No, no akurat ta praca mi umożliwia to, że, że jakoś tam mogłem sobie z tym, z tym radzić. No, no i, no i tego, oni nie robili mi problemów, także, także te, że bardzo im dziękuję za to i, no i będę musiał się pochwalić, że jednak to wszystko udało się.
Udało się. Krzysztof, masz puchary, medal. Co dalej z twoją karierą? Będzie dalej, będziesz dalej szedł w kulturystykę? Będziesz dalej spróbował, próbował swoich sił?
No tak, te, teraz będę musiał, powiedzmy, bo mam te dwa kilogramy mam takiego zapasu i będę musiał po prostu jakoś rozłożyć to na nogi, które mam no, takie szczuplejsze raczej, i poprawić klatkę piersiową. No i to na pewno tam jakiś czas potrwa i myślę, że w przyszłym roku coś znowu będę chciał powalczyć, ale tak ostrzej i z jeszcze lepszą formą, no i pokazać się jeszcze lepiej.
Plany i ambicje masz i bardzo dobrze, że nie rezygnujesz.
Mam.
E... Cóż z mojej strony, życzymy Ci powodzenia. Jako reprezentant Klubu Sportowego Paco spisałeś się na medal <laughs> i dwa puchary.
No.
<laughs> Krzysztof, życzę powodzenia, dziękuję bardzo za rozmowę. No i co, w końcu możesz się najeść?
No to wszystko zależy od mojego trenera. No, także nie, no myślę, że coś, coś zjem delikatnie, nie? Także, także no, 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 będzie troszeczkę lepiej już. Lepiej się poczuję, podejrzewam. Także ja również pozdrawiam klub Paco. Dziękuję też za umożliwienie.
I do zobaczenia za rok, tak?
Oczywiście. Do zobaczenia za rok.